Opowiem Wam tą historię po to, żebyście uważali. Miałam może 18 lat i uparłam się, że chcę jechać ze znajomymi w Bieszczady. To były 4 najdłuższe dni <laughs> chyba w moim życiu. Spaliśmy w namiotach. Generalnie cały czas lało i wszystkie rzeczy miałam mokre. W kiblach śmierdziało. Okropne było to pole namiotowe. To, co mnie najbardziej zaskoczyło, to to, że ci znajomi, którzy pojechali ze mną, to nie byli ci znajomi, których pamiętam ze szkoły. Nie, to nie było w ogóle to. Wszyscy palili, pili, alkohol lał się strumieniami. Wiecie, ja byłam taką osobą, która po prostu tego nie robiła. Oczywiście potraktowali mnie jak intruza i nikt ze mną nie chciał gadać, więc to były takie 4 dni tak naprawdę w samotności. Ale najgorsze tak naprawdę było przede mną. Wracałam autem w 4 osoby Fiatem 126P, maluszkiem. Stała się rzecz taka, którą mam przed oczami do dzisiaj. Kolega tak przygazował maluchem, że w końcu zaczęłam krzyczeć i mówić mu, że bardzo się boję i że proszę go, żeby zwolnił. Ale on nie, wiecie, w ogóle śmichy, chichy w aucie. Kumpel zaczął wyprzedzać sznur aut. Wiecie co, ja nie wiem, ja po prostu jakbym czuła, że coś się wydarzy. Z naprzeciwka jechała ciężarówka, która wyjechała z zakrętu i naprawdę nie było jej widać. Ciężarówka też jechała bardzo szybko. Na szczęście ciężarówka zahamowała. To był totalny cud, że myśmy się tam po prostu nie zabili. To, co pamiętam do dzisiaj, to było to, że siedzieliśmy w tym aucie w totalnej ciszy. Nikt się do siebie nie odzywał do końca trasy. Chyba przez 3 godziny. Podejrzewam, że stres, lęk, co by było gdyby. No i to, że po prostu zrobiliśmy wszyscy głupotę, że się zgodziliśmy na to. Pomimo, że krzyczałam, to jednak nie miałam wsparcia w tym aucie. No i nie byłam na tyle silna, żeby powiedzieć nie. A jeśli spodobał Wam się filmik, zachęcam do subskrypcji kanału. Z góry bardzo dziękuję.